Dzień dobry, witam Was wszystkich na kanale. Zapraszam na oglądanie. Dzisiaj taki wkład 45 zł. Cóż my tu mamy? Megalinię, Paradiso, mega pensję i drugą pensję. Miejmy nadzieję, że naprawdę znajdziemy jakąś fajną perełkę, taką naprawdę na wow. W mega pensji liczby wydrapane, więc szukajmy tych wygrywających liczb. Zaczynamy. 21, 16, 39, 36, 29, 47, 31, 22. Napis mega pensja, jeszcze tylko jeden, 24, niestety, 35, 6, 13, 3 było blisko, ale to nie jest nasza liczba. 40 to też nie jest nasza. I ostatni rząd 7, 25 było blisko, 49 teraz było bardzo daleko, 48 no niestety i 17 niestety. Moi drodzy, żadna liczba się nie powtórzyła, to była zdrapka z numerem 1. Teraz Paradiso z numerem 21. Kompas i płetwy. Są płetwy. Kompas i płetwy. Proszę. I tutaj jeszcze, co tu dołożymy? Kompas i płetwy. Nie ma nic. Latarnia. Mewa. Pomarańcz i kotwica. Jeszcze jeden.
Jest kotwica, nie ma pomarańczy. Aha, jeszcze tutaj mi mignęła jedna kotwica. Już bym ją przeoczyła. Piłka i krab. Tu jest jak zwykle kilka możliwości w każdą stronę. Jest szansa na linię. Zobaczymy, co się wydarzy. Piłka i krab. Wiadro i flaming. Motyl i termometr. No, sprytnie omijane są linie, okular i żółw. Niestety tutaj nie tworzy się linia. Wow, tworzy się linia. Proszę, żółw i okular i daje nam linię 20 zł. No, rzutem na taśmę powiem Wam, w ostatniej chwili utworzyła się linia Paradiso i właśnie to jest to, 20 zł, wydrapana linia, fajnie, super. 3 razy G. Następna zdrapka, druga pensja z numerem 10, liczby wydrapane, szukajmy worka, szukajmy tych właśnie liczb. Cóż tu mamy? 14, 3, worek, 5 zł jest zwrot, 21, 31, 9, 17, 23, 27 i 8, którego nie ma, ale jest worek i jest zwrot. Fajnie. Megalinia z numerem 15. Zegar i auto. Jest auto. Co tu jeszcze jest? I jeszcze jest auto. Prezent i kokos. I kokos. I tutaj jeszcze jest kokos. Wiśnia i pióro. Jest pióro, jest wiśnia. Jeszcze jedno pióro. I jeszcze tu liść i flaming. Jest liść i flaming. Jest liść, jest kolejny liść. I co tu jeszcze jest? Jeszcze jest tutaj flaming. Pierścień i kłódka.
Pierścień i kłódka, jeszcze tu pierścień. I na końcu tutaj jeszcze kłódka. Sporo jest szans. Czy coś wyhaczymy, czy coś wyszarpniemy. Cytryna i piłka to już ja nie kojarzę tych symboli, które musiały się pojawić teraz. Arbuz. Arbuza też nie kojarzę, naszyjnik kojarzę. Ale naszyjnik chyba nie ma potencjału na wygraną. Arbuz jest, ale arbuz też nic tu nam nie zmieni. Arbuz, arbuz. I tu nie ma nic. Zobaczmy. Wow, świnia. Niestety, moi drodzy, zdrapka jest przegrana. Cóż tu mamy? Całkiem różne. Także zdrapka mega linia przegrana. Mega pensja przegrana. Paradiso dało nam fajne 20 zł. I tutaj druga pensja dała nam zwrot też, także 25 zł. Szkoda, że tutaj nie zdarzyły się jakieś zwroty, ale co zrobić, moi drodzy? Ciężkie jest to życie zdrapkowicza. Bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was proszę o subskrypcję, o napisanie czegoś do mnie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Pa!